Hej, lecimy z kolejnym cotygodniowym przeglądem newsów i ciekawostek ze świata idei, zaczynając od tego, że drastyczne zaostrzenie walki z islamskim terroryzmem zapowiada francuski rząd. To reakcja władz po piątkowym ataku muzułmańskiego ekstremisty na liceum w mieście Arras, w czasie którego bestialsko zamordowany został nauczyciel, a trzy osoby odniosły obrażenia. Szef francuskiego M S W Gérald Darmanin oświadczył, że podjęte zostaną działania, za które francuski rząd może zostać skazany przez Europejski Trybunał Praw Człowieka. Szef francuskiego M S Z zapowiedział wydalenie z kraju muzułmańskich imigrantów, którzy powiązani są z organizacjami terrorystycznymi albo zostaną chociaż uznani za niebezpiecznych. Od ataku na Izrael gwałtownie wzrosła we Francji liczba antysemickich przestępstw. Już prawie dwieście w ciągu tygodnia. Szkoły żydowskie we Francji zostały w piątek zamknięte ze względów bezpieczeństwa, a w szkołach publicznych dochodzi do konfliktów dzieci żydowskich z muzułmańskimi. Po ataku Hamasu na Izrael w szkołach zaczęło dochodzić do bujek, wyzwisk, manifestowania flagami i symbolami palestyńskimi lub izraelskimi, a nawet do gróźb śmierci. Minister podkreśla, że chodzi o akcję, która zostanie zakrojona na szeroką skalę. Nawet jeżeli francuski rząd ma zostać skazany za to przez Europejski Trybunał Praw Człowieka w Strasburgu. Darmanin oświadczył, że bezpieczeństwo francuskich obywateli jest ważniejsze od wyroków Trybunału Praw Człowieka. Lepiej czasami być skazanym przez Trybunał, ale za to chronić obywateli, wyjaśnił minister. Minister spraw wewnętrznych zapowiedział również zdelegalizowanie we Francji stowarzyszeń otwarcie popierających palestyńską organizację terrorystyczną Hamas. Oświadczył też, że przekazał prokuraturze informacje o popełnieniu przestępstwa przez jedenaście działających we Francji propalestyńskich organizacji. No więc tak, z jednej strony chyba rozumiemy motywację Francji do tego wszystkiego w tej kwestii. Nieważne, czy ktoś się zgadza z rozwiązaniem, które postulują, czy jednak uważa, że przesadzają, to rozumiemy, dlaczego tak robią, rozumiemy ich motywację. Z drugiej strony, no to maluje się tutaj jednak taki obraz, że te instytucje, które niby stoją na straży demokracji, europejskości i tak dalej, takie jak Trybunał Praw Człowieka, to w zasadzie jest taki trochę pic na wodę fotomontaż. Bo jak przychodzi co do czego, to nawet kraj taki jak Francja, który jest jednym z krajów założycielskich tych pierwszych struktur europejskich, to ma Trybunał Praw Człowieka daleko i głęboko. Bo zwróćcie uwagę, że oni nawet nie twierdzą, że tak naprawdę to przestrzegają praw człowieka i gdyby ich Trybunał skazał, to byłoby to nieuzasadnione, że Trybunał byłby w błędzie. Nie, tylko wprost mówią, że może i Trybunał nas ukarze, ale nas to nie obchodzi. Tym samym wprost, wprost publicznie mówiąc, my tak naprawdę nie wierzymy w te instytucje Trybunału Praw Człowieka. Mimo iż Francja sama podpisała i zobligowała się do przestrzegania jego postanowień. I no to trochę rodzi pytanie, no to po co są dokładnie te instytucje? Bo nie wiem, czy reszta krajów Europy teraz zamierza, nie wiem, wywierać naciski na Francję, odciąć ich od funduszy europejskich czy coś takiego, skoro Francja wprost mówi, że postanowienia Trybunału Praw Człowieka mało ją obchodzą? Nie zauważyłem głosów do tego zmierzających.
A w takim razie, czy my też tak w takim razie możemy? Polska, respektować postanowienia Trybunału Praw Człowieka tylko wtedy, kiedy to jest dla nas wygodne, a jak nie, to go olać? Czy nie? Czy tylko Francja tak może, a gdybyśmy my tak zrobili, to Francja będzie pierwsza do krzyczenia, że u nas jest faszyzm. Gdyby tak się okazało, to ktoś mógłby pomyśleć, że obecnie tego typu instytucje działają głównie po to, żeby większe kraje mogły za ich pośrednictwem wywierać nacisk na mniejsze kraje, a same do ich postanowień się nie stosować. No i to by był strasznie brzydki obraz, czyż nie? Kolejna sprawa to jest właśnie kwestia wewnętrzna. Gdyby przecież, no wyobraźcie sobie, gdyby to nasz rząd otwarcie zapowiedział coś takiego, no to przecież niemała sekcja naszej przestrzeni publicznej, medialnej zwłaszcza, krzyczałaby no właśnie, że to jest faszyzm, zamordyzm, coś tam jeszcze i że Europa musi zareagować i potępić tą okropną Polskę. No bo krzyczy się tak w znacznie mniej poważnych sprawach, więc podejrzewam, że tak właśnie by krzyczano. I czy mam rozumieć, że w tym momencie te wszystkie osoby, które na, zazwyczaj na ten temat krzyczą, teraz też podnoszą krzyk, że Europa, w tym również Polska, musi potępić Francję za faszyzm i zamordyzm? Jeżeli te osoby tak krzyczą, to okej, szanuję za spójność poglądów, ale jeżeli nie, jeżeli wszyscy ci, którzy są pierwsi do krzyczenia o zamordyzmie u nas, teraz nagle siedzą cicho, to gorąco zachęcam do zadawania pytań takim ludziom, dlaczego nic nie mówią i czy może to nie jest tak, że wcale nie chodzi o krytykę tam nieliberalnych, niedemokratycznych zjawisk w Europie, tylko konkretnie o krytykę Polski. Tak się zastanawiam. Następnie Stany Zjednoczone. Fundacja na Rzecz Prawa i Wyrazu Indywidualnego w dorocznym rankingu uznała Uniwersytet Harvarda za najgorszą instytucję pod względem wolności słowa w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku, przyznając mu zero punktów na sto, ze stratą jedenastu punktów do uczelni drugiej od końca. Ocenie podlega zwłaszcza liczba represji wobec profesorów, studentów i uczelnianych gości za ich wypowiedzi oraz działania uczelni w obronie tych osób. Fundacja przytoczyła, że w tym roku żądano ukarania lub zwolnienia dziewięciu profesorów i badaczy Harvardu za ich wypowiedzi lub teksty, a siedem z nich poniosło konsekwencje zawodowe. Dobrze usłyszeliście, Uniwersytet Harvarda ma zero punktów na sto, jeżeli chodzi o wolność słowa na tej uczelni. I to jest samo w sobie krótki kolejny komentarz na temat kryzysu instytucji na dzień dzisiejszy. Kolejno, nadchodzący film Disneya Śnieżka z Rachel Zegler w roli głównej spotkał się z falą krytyki, między innymi dlatego, że aktorka odgrywająca Śnieżkę wprost powiedziała, że oryginalna baśń była opresyjna. Tam książę molestował Śnieżkę i w tej nowej wersji księżniczka nie będzie potrzebowała żadnego faceta, tylko sama, będzie samodzielną kobietą na stanowisku władzy. A siedmiu krasnoludków zostało zastąpionych siedmioma różnorodnymi stworzeniami. W odpowiedzi na to, co jednak ciekawe, konserwatywna platforma Daily Wire amerykańska ogłosiła stworzenie swojej własnej wersji filmu pod tytułem Królewna Śnieżka i Zła Królowa. W filmie główną rolę zagla, zagra youtuberka i aktorka Brett Cooper. Współzałożyciel Daily Wire Jeremy Boreing zapowiedział nadchodzący film, wprowadzając na rynek nową platformę streamingową Będki. Tak opisywał powstającą produkcję. To opowieść o księżniczce i księciu, o pięknie i próżności, o miłości i jej mocy wskrzeszenia nas ze śmierci do życia. To nasza własna adaptacja starej baśni. Będki, nowa marka Daily Wire, ma zajmować się rozrywką dla dzieci i rywalizować z Disney plus.
wchodząc, wychodząc naprzeciw oczekiwaniom konserwatywnej publiczności. Ja wiem, że czytając tego typu newsy, niektórym osobom w Polsce, niektóre osoby w Polsce się cieszą, że haha, super, ktoś, za, ktoś robi na złość tam politycznie poprawnemu Disneyowi i że tym razem będzie naprawdę poprawna wersja tej bajki. I z jednej strony no to jest pewien ciekawy wyznacznik stanu naszych napięć kulturowych, że opowiedzenie bajki bez politycznie poprawnych zmian jest czymś nieoczywistym i nowatorskim, ale z drugiej strony nie, to nie jest dobrze, że konserwatyści i progresywiści mają teraz swoją własną kulturę odrębną jednej od drugiej, a przynajmniej próbują coś takiego robić, tak? Bo wiadomo, to jest jeden przykład. Kilka prasówek temu, może pamiętacie, mówiliśmy to samo o korporacjach, które reklamują swoje usługi w Ameryce stricte do jednej z grup politycznych. I tak samo jest tutaj. My kręcimy bajkę dla konserwatystów, nie to co przebrzydłe lewactwo. To nie jest dobrze, bo to wcale nie łagodzi panujących napięć światopoglądowych w społeczeństwie, tylko dalej je pogłębia. Dalej to nas rozrywa, rozdziela. Teraz nawet opowiedzenie bajki dla dzieci jest aktem politycznym. To nie jest dobrze. I ja rozumiem, że to jest reakcja na jakieś realne problemy upolityczniania kultury po drugiej stronie przez Disneya i tak dalej, ale to nie jest rozwiązanie, które, tak jak mówiłem, rozwiązywałoby te problemy, tylko, problemy, tylko powoduje teraz nowe problemy w drugą stronę. Tak mi się wydaje. Następnie z badania przeprowadzonego na trzydziestu pięciu tysiącach pracowników z trzydziestu czterech rynków wynika, że prawie dwóch na czterech przedstawicieli młodszych pokoleń wolałoby być bezrobotnymi niż utknąć w pracy, której nie lubią. Obecnie przekładają oni szczęście nad karierę i chcą znaleźć pracę opartą na misji. Około pięćdziesiąt sześć procent przedstawicieli pokolenia Z i pięćdziesiąt pięć procent milenialsów stwierdziło, że odeszłoby z pracy, gdyby kolidowała ona z ich życiem osobistym, a prawie połowa z nich oświadczyła, że nie przyjęłaby pracy w firmie, która nie byłaby zgodna z ich poglądami na kwestie społeczne i środowiskowe. czterdzieści dziewięć procent stwierdziło, że sądzą, iż będą w stanie szybko znaleźć nową pracę, jeśli zostaną zwolnieni lub odejdą sami. Ponieważ młode pokolenia mają obecnie przewagę na rynku pracy nad pracodawcami, to pracodawcy muszą ponownie oceniać, w jaki sposób przyciągać talenty. Przedsiębiorstwa muszą przemyśleć swoje podejście, jak zainteresować i utrzymać pracowników lub stanąć w obliczu poważnej konkurencji. Jednym ze sposobów jest oferowanie lepszych pakietów świadczeń, które obejmują elastyczny czas pracy, opiekę zdrowotną i rozwój zawodowy. Okej, zacznijmy od tego, że sytuacja, w której pracownik ma więcej do gadania, ma większe możliwości wyboru w kierunku samorealizacji w życiu zawodowym, to jest poprawa, to jest dobrze, to są wszystko zmiany w dobrym kierunku. Pytanie, czy obecnie faktycznie tak jest, czy tylko niektórym ludziom się tak wydaje, że pracownicy mają jakąś przewagę na rynku pracy, to jest osobny temat. Natomiast ja się chciałem skupić na innym aspekcie, bo ja wiem, że ja jestem starym dziadem i ja wiem, że przepaść pokoleniowa między mną a ludźmi, którzy mają teraz dwadzieścia lat, jest wyraźna i że ja nie dostrzegam pewnych rzeczy, które oni rozumieją, ale mam nadzieję, że młodzi ludzie wiedzą, że tak samo działa to w drugą stronę. Wy też nie dostrzegacie pewnych rzeczy, które są dostrzegalne z naszej perspektywy. Bo wiecie, kiedy ja słyszę, że duża część, większość ludzi z tego pokolenia woli być bezrobotnym niż mieć pracę, w której się nie spełnia, to w tym stwierdzeniu jest zawarte dodatkowe twierdzenie. Ludziom, którzy tak mówią, po prostu nie grozi wyrzucenie z mieszkania, jeśli nie zapłacą czynszu. Nie mają kredytu, który muszą spłacić. Podejrzewam, że jak ktoś tak mówi, to nie ma dzieci, za które byłby odpowiedzialny. Czyli podejrzewam, że albo ktoś jest po prostu bogaty i ma kapitał, z którego może się utrzymywać, albo wie, że w razie czego będą go utrzymywać rodzice. Albo ktoś, kto tak mówi, kompletnie nie zdaje sobie sprawy z konsekwencji takiego podejścia. Bo wiem, jeszcze w moim pokoleniu, kiedy ludzie szukali pracy te dziesięć piętnaście lat temu, to mam wrażenie, że nikt za bardzo takich pomysłów nie miał. Że jednak oczywistym było, że jakąś pracę muszę znaleźć. Że postaram się znaleźć taką pracę, w której się spełnię, ale jak nie znajdę, to pójdę do jakiejkolwiek, przynajmniej na chwilę, żeby w tym czasie być otwartym, do-, dokształcić się na przykład i znaleźć nową. Zwłaszcza, że jeżeli chcieliśmy na przykład zarobić na założenie rodziny, to przemęczenie się w jakiejś pracy, właśnie żeby coś naakumulować, było, było jedną z normalnych opcji. Właśnie albo na dalszą edukację naprawdę, żeby zarobić. Normalnym było, że niektórzy ludzie na przykład pracują na studiach, żeby się utrzymać. I jeżeli ktoś chciał, nie chciał iść do pracy, bo nie znalazł nic fajnego, to domyślnie uważało się, że coś jest nie tak z taką postawą. Tak to przynajmniej w ten sposób to pamiętam. No i wygląda na to, że to się zmieniło. Co rodzi pytanie. I raz jeszcze, ja, pod-, ja podkreślam, że ja pytam z perspektywy osoby, która na pewno nie dostrzega pewnych rzeczy w doświadczeniu młodego pokolenia, więc po prostu jestem ciekaw. Drogie młode osoby, które ci spośród was, którzy faktycznie woleliby być bezrobotni niż mieć byle jaką pracę, czy jesteście po prostu tak dobrze zabezpieczeni materialnie, że naprawdę nie musicie pracować, że nie jest to konieczność? Czy może waszym zdaniem na przykład nie ma sensu angażować się w małe kroczki poprawiające status materialny, bo na przykład uważacie, że w ten sposób i tak nigdzie się nie dojdzie, że na szczyt się tak nie dojdzie, a na bycie przeciętnym na przykład nie ma, nie warto się męczyć. Czy może faktycznie, no nie wiem, nie myślicie o konsekwencjach takiego podejścia i nie planujecie niczego poza doraźnym przeżyciem z dnia na dzień? Ja nie próbuję być złośliwy, tylko staram się zrozumieć ze swojej perspektywy takie podejście, że wolę być bezrobotny niż się nie spełniać zawodowo, bo ja tego nie rozumiem i mając dwadzieścia lat też tego raczej nie rozumiałem, ale może po prostu czegoś nie widzimy, dlatego zapraszam was do komentowania.
Kolejno. Tylko dwadzieścia procent ukraińskich uchodźców w Niemczech pracuje. W innych krajach Unii Europejskiej, które wypłacają znacznie niższe świadczenia socjalne, jest ich znacznie więcej, pisze niemiecki dziennik Die Welt, wskazując na Polskę. Jako jeden z powodów, dla których tak niewielu Ukraińców szuka w Niemczech pracy, gazeta wskazuje różnicę w wysokości zasiłków. W Czechach na start otrzymują oni miesięcznie dwieście euro, czyli około dziewięćset złotych, potem kwota spada do stu trzydziestu euro, czyli około sześćset złotych. Ubezpieczenie i koszty zakwaterowania pokrywane są tylko przez pewien okres. W Polsce obywatelowi Ukrainy, który został wpisany do rejestru PESEL, przysługuje jednorazowe świadczenie w wysokości trzystu złotych, do tego dochodzi pięćset plus na dziecko. W Niemczech od ubiegłego lata Ukraińcy otrzymują co miesiąc pięćset dwa euro na osobę, czyli ponad dwa tysiące trzysta złotych. Świadczenie przyznawane jest bezterminowo, a na dziecko przysługuje kolejne czterysta dwadzieścia euro, czyli ponad tysiąc dziewięćset złotych. W razie potrzeby pokrywane są również koszty zakwaterowania. Niemcy oferują Ukraińcom kursy językowe i inne, które mają zwiększyć ich aktywność na rynku pracy, ale uczestniczy w nich jedynie sześćdziesiąt procent bezrobotnych migrantów. Die Welt zastanawia się, dlaczego tak niewielu uchodźców wojennych podejmuje zatrudnienie, tym bardziej, że większość z nich ma wyższe wykształcenie, a Niemcy borykają się z niedoborem wykwalifikowanych pracowników. Mimo to Ukraińcy wolą pracować w Polsce i Czechach na słabo płatnych stanowiskach, jak tutaj piszą. No to jest bardzo ciekawe, bo to może świadczyć o dwóch rzeczach. Po pierwsze, być może ci Ukraińcy, którzy nie zamierzali pracować, pojechali do Niemiec, bo wiedzieli, że tam się nimi zaopiekują, ale może być tak też, że może jakaś osoba nawet byłaby skłonna do pracy, ale jak już znalazła się w sytuacji, że nie jest to wymagane do przeżycia, a i tak jest w miejscu, gdzie uważa, że jest tylko na chwilę, no to się nie śpieszy, bo w sumie po co? I to jest istotne, również w kontekście Polski i innych imigrantów z innych części świata, których przyjmowanie nas czeka, czy to się komuś podoba, czy nie, bo Polacy zwyczajnie się nie rozmnażają. Bo jak się słyszy, że tam w Niemczech czy we Francji migranci z Afryki czy Bliskiego Wschodu, którzy przybyli w ostatnich latach, mają dramatycznie niski wskaźnik zatrudnienia, to niektórym się wydaje, że to jest problem w tych konkretnych ludziach, którzy przyjechali, a może problem jednak jest w tym, że nikt ich do tej roboty nie goni, że mają możliwość preferowania bycia bezrobotnym niż niespełniania się <laughs> zawodowo. A tymczasem, gdyby nie robić im warunków, w których nie muszą pracować, żeby przeżyć, no to może jednak poszliby do roboty ze zwykłej potrzeby. A ci, którzy w ogóle pracować nie zamierzają, może by w ogóle nie przyjeżdżali. Tak się zastanawiam. Kolejno. Duże platformy nie będą mogły przez dobę usuwać treści prasowych platformy internetowe. Przegłosowane niedawno przez Parlament Europejski poprawki do rozporządzenia Akt o wolności mediów przewidują między innymi, że bardzo duże platformy internetowe będą mogły zawieszać lub ograniczać treści niezgodne z ich regulaminem, ale w odniesieniu do mediów nie będą mogły podjąć takich działań od razu. Najpierw będą musiały o tym zamiarze powiadomić, dając redakcji dwadzieścia cztery godziny na odpowiedź. Jeżeli nie rozwieje to wątpliwości platformy, może ona przekazać sprawę odpowiedniemu regulatorowi krajowemu, a ten niezwłocznie zdecyduje, czy inkryminowane treści należy usunąć. Ma to chronić wolność słowa, tyle że w zasadzie każdy może założyć sobie redakcję prasową tylko po to, by nadużywać takich uprawnień.
Podajemy to jako ciekawostkę, bo to jest kolejny punkt powracającego tematu o próbie wyważenia wolności słowa, interesów firm i zasięgu rządowych regulacji w internecie, bo ostatnie lata pokazały chyba dość dobitnie, że dziki zachód, w którym silni mogą wszystko, za bardzo się nie sprawdził w internecie. A jak to dokładnie uregulować, nadal po prostu nie jest jasne, bo są problemy. Na koniec, nie wiem, czy to jest pozytyw, <laughs> zależy jak dla kogo, ale no Czarek mi tutaj napisał, że Korwinedes z Mykken został skazany przez sąd skorupkowy. Prawie. Złożyłem do sądu partyjnego wniosek o ukaranie Janusza Korwina-Mikkego za sabotowanie kampanii, poinformował P A P szef sztabu wyborczego Konfederacji Witold Tumanowicz. Z danych P K W wynika, że Janusz Korwin-Mikke nie zasiądzie w ławach sejmowych. Jego miejsce zajmie debiutująca w polityce Karina Bosak. Zdobyła ona ponad dwa razy więcej głosów niż Korwin-Mikke. Szef sztabu Konfederacji przekazał w środę, że zapadło postanowienie sądu partyjnego o wyrzuceniu Janusza Korwina-Mikkego z Rady Liderów i zawieszeniu. Jeśli złamie warunki zawieszenia, sąd partyjny będzie rozpatrywał jego usunięcie z Konfederacji. Korwin-Mikke zasugerował, że to przez słabe eksponowanie jego osoby Konfederacja uzyskała wynik gorszy od oczekiwań i sondażowych prognoz. Do sprawy we wtorek w porannej rozmowie R M F F M odniósł się Krzysztof Bosak. Gdyby pan Janusz był ukryty, mielibyśmy lepszy wynik. Jego komentarze były szeroko obecne i nam zaszkodziły na finiszu kampanii. Odstraszyły wielu wyborców. Zupełnie niepotrzebnie, no pewnie ma rację. I co ciekawe, od tamtego czasu konf- w Konfederacji wrze. No bo wiele osób też staje murem za Korwinem z powodów w sumie zrozumiałych, tak? No, dla wielu osób to jest tak, on jest taką mityczną personą wręcz. Sam Korwin deklaruje też, że ma siłę na założenie nowej partii. A w tle tego wszystkiego wychodzą jakieś tam w ogóle skandale obyczajowe w Konfederacji, które na ten moment chyba są jedynie plotkami, więc też może nie ma sensu ich powielać, nawet jeżeli są ciekawe. Ale być może pamiętacie, gdy formowała się Konfederacja parę lat temu, to ja wyraziłem taką opinię, że to jest ugrupowanie składające się z frakcji o zbyt różnych interesach, aby przetrwać i dostać się do polityki. I jak pamiętacie, przyznawałem potem, że się myliłem w tym aspekcie, no bo jednak jakieś sukcesy wyborcze od tamtego czasu zachodziły, ale może się ostatecznie okazać, że pomyliłem się jedynie w ramie czasowej. Kto wie, zobaczymy. No i to tyle. Zapraszam też tradycyjnie do naszego sklepu zależy kropka p l, gdzie pojawiła się właśnie nowa koszulka z uwspółcześnionym dziełem sztuki. Tym razem jest to nowa wersja dość znanej ryciny Flammariona z wędrowcem wychylającym głowę poza krawędź firmamentu. A także do sklepu wróciły też koszulki z wędrowcem nad morzem mgły we wszystkich rozmiarach, które jakiś czas temu wykupiliście do zera. Link do bonusowej części prasówki jak zawsze napisany, wyklejony jest poniżej. I do usłyszenia. Hej! Jeśli chcesz być informowany o kolejnych odcinkach, to kliknij dzwoneczek powiadomienia, żeby żadnego nie przegapić. A jeśli chciałbyś pomóc w tworzeniu takich filmów, to zapraszam do wsparcia nas na Patronite. Do usłyszenia.